W ćwiczeniu trzecim w sumie mamy pytanie, czyli mamy stwierdzić, dla jakich wartości współczynników a oraz b funkcja dana wzorem nie ma miejsc zerowych. Czyli co jest ważne, taki przypadek będzie wówczas, gdy będziemy mieli do czynienia z funkcją stałą, czyli wykres tej funkcji będzie równoległy do osi x, czyli do tej osi poziomej. No bo sami zobaczcie, jeżeli ja narysuję sobie wykres takiej funkcji i ta funkcja ma wzór y równa się trzy, ponieważ przechodzi przez trójkę na y i w każdym z tych punktów, jak widzicie, y zawsze będzie równe trzy, no to faktycznie to by nam się zgadzało, ponieważ wykres funkcji ten nie ma żadnego punktu wspólnego z tą osią, a to właśnie byłoby nasze miejsce zerowe. Dokładnie tak samo, gdy będziemy mieli wykres na przykład poniżej osi x-ów. Czyli y tutaj będzie równy minus dwa, no bo ten wykres funkcji przechodzi przez minus dwójkę na osi y i tutaj także nie będzie miejsc zerowych. Czyli to warto sobie w sumie zapamiętać, że to musi być wykres funkcji stałej. Czyli teraz jaki warunek musi być spełniony, żeby otrzymać wykres takiej funkcji? Przede wszystkim a musi być równe zero, no bo jeżeli podstawimy sobie w miejsce a zero, to mamy y równa się zero x plus b, czyli y równa się b. Czyli będziemy mieli y równa się trzy, y równa się minus dwa, y równa się cztery, czyli faktycznie otrzymamy dzięki temu wykres funkcji stałej. Natomiast uwaga, bo jest jeden pewien szczególny wykres, który narysujemy sobie teraz w podpunkcie B. Jeżeli będziemy mieli wykres funkcji, który pokrywa się z osią x-ów i tutaj mamy y równa się zero, taki będzie wzór tej funkcji, no bo w każdym z tych punktów y musi być równy zero, skoro przechodzi ten wykres przez zero na osi y. No to w tym przypadku tych miejsc, tych miejsc zerowych będzie nieskończenie wiele, bo to będzie miejsce zerowe, to będzie, to będzie miejsce zerowe, to również, bo miejsce zerowe jest to taki argument, dla którego y jest równy zero. A tutaj na przykład w tym punkcie powiedzmy mamy minus dwa, zero, mamy taki punkt, czyli minus dwójka to będzie nasze miejsce zerowe, ponieważ mamy argument, dla którego wartość, czyli y jest równy zero. Tutaj na przykład będziemy mieli punkt o współrzędnych dwa, zero, czyli dwójka to też będzie miejsce zerowe, bo y jest w tym punkcie równy zero. Czyli tu mamy nieskończenie wiele miejsc zerowych, a tutaj oczywiście a b także będzie równe zero, tak? Tu możemy sobie zapisać, bo to jest wykres funkcji stałej. Natomiast tutaj różnica będzie taka, że b także musi być równe zero, bo jeżeli to sobie podstawimy do wzoru, czyli będziemy mieli y równa się zero x plus b, czyli plus zero, no to wówczas mamy zero plus zero, czyli y równa się zero i tu otrzymamy ten wykres, o który by nam chodziło. Czyli tutaj ważne jest, żeby zapamiętać, że gdy a jest równe zero i b jest równe zero, to wykres takiej funkcji liniowej ma nieskończenie wiele miejsc zerowych i tak wygląda wykres tej funkcji. Natomiast gdy a jest równe zero, ale b jest różne od zera, no bo może być dodatnie, może być także ujemne, natomiast nie może być równe zero, no to wówczas taki wykres nie będzie posiadał w ogóle miejsc zerowych. Czyli to jest odpowiedź do podpunktu A, a tutaj mamy odpowiedź do podpunktu B.